Siema widzowie, to ja Domiix. Tutaj będziemy robić urbex tego hotelu lub motelu. No, jak będę miejscu, to wam opowiem, co to jest i jaka jest historia tego miejsca, jak to powstało, jak się zakończyła jego użytkowość. No to co, widzimy się jutro, czemu jutro? No co, ciemno, jak w dupie murzyna, nic nie widać, więc no to co, miłego dnia lub czytajże nocy, miłego. Siema widzowie, z tej strony ja Domiix, dzisiaj jest kolejny dzień urbex, tak wam powiedziałem. I to jest ten motel, to jest mój błąd, hotel, bo jak sprawdzałem na odpowiedniej stronie. To jest motel o po rodzeństwie. To odziedziczyli po rodzicach, to nie mieli to tym zarządzać, ale nie udało się, więc to porzucili. Jest aktualnie, jest prawnie, jest do nich, ale faktycznie do wszystkich. Nie? Ale no to zostawili i to sobie z tego ruina. I tak jak widzicie, no nic nie ma. Taka jakaś osoba chyba stacja tutaj była. Tutaj weź sobie nagraj. Tutaj tu nie mam chyba przewo stacja. Chyba jakieś garaże, chyba jeszcze. No to co? Lecimy. Daj. Dziękuję. No tutaj idzie do mnie widzowie. No, jak tam jest?
Z centralnie zamkniętego pomieszczenia są okna zamknięte, żeby ten pies nie wyskoczył.
Siema widzowie.
No siema, to jest mój kamerzysta.
To jest centralnie z tego pomieszczenia
Siema.
No, a tutaj Bubuś.
wydaje się pies. O, JK Bubuś inni.
Ta jest. To wchodzimy, o. Tylko uważaj, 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 to jest dziura. No. O, uważaj, no. Pokażę wam widzowie.
Ja się boję.
O, głębokie nawet. No, na kamerze to wygląda na małe, ale normalnie to może mieć takie 2-3 metry może. Może tak 2,5 może jeszcze.
Dobra.
A dobra, wchodzimy. Znaczy nie, jeszcze nie. To musimy poobserwować pierw.
Tutaj. Ogólnie to jest taki hotel. No. Tam może kiedyś 30 lat temu to było użytkowane, ale do teraz to trochę źle to wygląda. Pamiętam.
No idziemy, idziemy do ciebie.
Spójrzcie na to drugie pomieszczenie z lewej.
Drugie z lewej. No jest
Czy to nie wygląda, jakby to był jakiś namiot?
takie możliwe.
Dobra.
Albo miejsce jakieś, w którym... No, to jest nawet tak powieszone, jakby to było.
O, no to jak będzie...
Tak.
To nie jest tam wchodzimy na górę, ale jak wchodzicie jakimś cudem, <laughs> no to będzie bardzo, bardzo uważnie. Ale jeszcze widzowie, takie coś wcześniej, gdzieś tam, albo nie wiem czy tam, ale to brzmiało, <coughs> przepraszam, to brzmiało tam, jakby tam był pies, bo tam było szczekanie. Ale nie jestem pewien, ale chyba stamtąd. Więc będziemy musieli bardzo, bardzo, bardzo uważnie tam być. No co jest?
Coś wyrąbałem.
Zastawione tam jest, widzisz? Tam ten pokój, widzisz, tak jest jakby szafa zastawiona.
Z lewej?
Ten z lewej drugi nawet, za tym wszystkim jest tak jak wygląda, jakby była szafa zastawiona jakiś pokój.
No to tam, widzowie, tam może być zablokowane jest tam, raczej nie wejdziemy. No ale tam se drzewko
Chyba.
A tam pewnie może być
wyrosło jeszcze.
Co? Jakie drzewo?
pies.
No tam, nie widzisz?
No nie widzisz?
Ej, kurwa, jakie zajebiste.
Tutaj.
Ty na górze chyba też. To takie.
Ono wyrosło tam. Tu i tam jeszcze.
Ale nie, to są drzewa.
No co?
Tu jeszcze.
Ej, no, dobra, dobra.
No. Jakieś papiery są tutaj.
Przejdźmy sobie najpierw po...
Jakieś papiery są. Kurde. Ech. Nie dotykaj, stary.
O kurde, woda. Kierowanie uczniów techników.
Okej, potrzymaj jest, potrzymaj kamerę. Znaczy telefon. Tylko nie zasłaniaj kamery. A to będę musiał nożem najlepiej, żeby nie żadnej bakterii. No to już tak nagraj z tej strony.
Jak coś? Dobrze.
Dobra, to
Jakieś
skierowanie uczniów technikum gastronomicznego Hole Hotelarskiego numer 10 klasa jakaś tam w celu odbycia praktyki zawodowej dyrekcja chyba to jest Zespołu Szkół Gastronomicznych numer 1 w Krakowie.
zgody
Dziękuję za wyrażenie zgody na przyjęcie naszych praktykantów zgodnie z zawartą umową. Pracujemy do jakichś tam następujących uczniów wyhaczy.
uczniów słuchaczy.
To są jakieś nazwiska, imiona.
Magdalena Sanicka.
Oto prawdopodobnie w tym hotelu motelu była jakaś restauracja albo kuchnia i tam ich przyjąć.
No. No i takie skierowanie było uczniów z techniki.
A to jest jaki rok? 2010 chyba.
Uuu.
No to mój rok urodzenia.
A który to? 26 marca.
A.
Dobrze. Lepiej.
A.
O, dawaj. Ale tu jest woda.
No wiem, dlatego dotykam nożem.
Skierowanie. O, klasa trzecia. O.
To jest praktyka
Praktyka tych
techniczna chyba.
gastro.
Pierwsza przy arce.
Pierwsza przy arce.
No to jest a to chyba to samo.
No, klasy trzeciej H. Trzeciej H. Gdzie Kuba?
Tam nagrywa chyba.
Dobra.
O.
No. I to jest jakieś ogólnie skierowanie, że tam... No. <laughs> No, schowaj lepiej ten nóż, bo ja nie chcę, no.
O, już lepiej. No to rozumiem.
Dobra. Kuba... Mogę cię nagrywać?
Jak tam masz? Masz coś?
Możesz.
Dobra, Kuba, co to?
Nie, bo myślałem, że tam jest postura człowieka, ale to był specjalnie tak graffiti zrobione.
A, dobra, to daj.
Dobra, fajnie.
Co to mieliście?
To widzowie jesteście znów u mnie.
Skierowanie jakieś, praktyka techniczna, gastro pierwsza przy arce.
A.
I co tam
No prawda.
Przy arce?
znalazłeś?
No nie, bo to by było tego. Że takie postura jakby człowieka była, to były takie cienie, wiesz.
O. Ale ludzie, czekajcie, chodź tutaj do tyłu. Tam na dachu, tam widzę, jest jakiś, nie ten budynek.
Na dachu to jest wentylacja.
Tam jakiś alarm, namiot chyba jest, ale...
Ja.
To jest od wentylacji, tak.
Wentylacji? A, dobra.
Tak, bo widziałem to.
Dobra.
Bo właśnie też na to zwróciłem uwagę.
Wow.
O.
Pierwsze miejsce, które zwiedzimy, żeby było bezpieczne, to może być tam. Tam z tyłu są otwarte drzwi.
No to chodźmy.
Otwarte drzwi, dobra, chodźcie. To jest dosłownie koło tego hotelu.
Ej, ale jak coś,
No ta.
Tak.
Niedaleko.
żeby spierdolić, to możemy tam są takie mniejsze te.
No.
Mniejsze kraty. Wtedy można albo
Jakieś kable.
o, tramwaje
Spokojnie.
O, tramwaj se jedzie tędy.
jadą.
Uwaga, bo szkło tutaj też jest.
Ej.
Dlatego mamy buty.
Ci żula się nie świąta, chłopie.
<laughs> No to byłoby ciekawe.
No.
Ale zaraz wejdźmy, bo to jest to.
Jakieś buty, korby, jakieś tajki, kurwa.
Też?
No chłopie, to są stosy śmieci, nie?
Nie.
To znaczy logiczne.
No tak.
O, spalone opony, drzwi było spalone.
A. No było.
Tam też trochę było.
O, jest latarka? Jest latarka.
Ekologii.
A, jakieś śmieci to są. Śmieci, śmieci. Jakieś chyba toalety to miały być.
No były to.
A moja latarka nie latarkuje.
Poczekaj, to ja.
<laughs>
Tutaj nic.
Kurwa. Kilka minęli?
No ciekawe to jest, no. No średnio ciekawe.
Ja szczególnie się boję tego miejsca, bo ja nie wiem, kto
Dlaczego?
Ty, jakby szczury tu.
tu ma...
Słyszałem takie piski.
A to chyba szczury, no.
Dobra, nieważne. I tak, my jesteśmy mocni.
Tutaj? No nie warsztat był.
A,
No warsztat albo myjnia.
albo myjnia, no.
Taka myjnia.
O, no.
Tutaj byłoby takie
No wjazd.
Myjnia, tutaj człowiek ci stoi, myje ci tego.
wjazd, no.
No ta, no wjazd jakiś tutaj, o.
No to hotel przy autostradzie, no, żeby odpocząć na przykład po...
O, jakiś myjnia jakaś. Do długiej podróży.
Ej, kurwa, ale oni zrobili ten kosmonapis, to chłopie, oni musieli się spuścić na linkach.
No, na przykład.
Albo z okna, albo z dachu.
No. Z dachu.
No ta, no.
O!
O, sypie się.
O! A dobra, to był śnieg, to był śnieg.
Sypie się chyba.
Nie?
To był śnieg, to bo widzisz, rozwaliło się całe. To był śnieg.
A, dobra.
To też mogło to być.
Bo jakby to byli ludzie, to by jeszcze nas dali.
No ta.
Pierdolę, inny to.
No właśnie, to by krzyczeli, wypierdalać, to nasz teren.
No.
A ja wtedy 911, what's your emergency?
To...
<laughs> Właśnie. No,
Żule przetrzymują nielegalnie psa i chcieli nas pobić.
no właśnie. A jakieś tam jakieś, no nie wiem, czy widzowie widzicie, ale tam, tutaj jest jakaś siatka na ubrania.
Poproszę o wezwanie patrolu policji.
Tutaj.
Suszarka.
Suszarka, no.
Tam, no.
Tutaj. I widzowie jakby co, to nie są oczy, tylko liście.
To może było jakieś...
Można się pomylić na kamerze.
Pokaż. Serio?
No tak, czekaj no.
Tak wygląda?
No tak, no, to wygląda jak oczy jakieś.
Słuchaj, mam dla ciebie bojowe zadanie.
No.
No tak.
Mam dla ciebie bojowe zadanie. Znajdź sobie jakiś taki w cholerę gruby patyk i będziesz jak jakiś żul podejdzie do go i będzie chciał nas zaatakować, to pierdolniesz go tym patykiem.
<laughs> No, kreatywne,
To jest plan.
Specjalnie czas zawsze.
kreatywne, ale czy prawne odpowiednie?
A tutaj poważnie albo nie.
Zależy od sytuacji.
No jeżeli nas zaatakuje, no to jest jak baseball prawie, że no to mu zamachnie się z całej siły, walnie mu i będzie.
No samoobrona też, nie? O, tutaj widzowie.
To jest metalowy chyba.
Deska, no jakaś masz, no.
Palić tak.
No jak chcesz, to masz, nie? O, tutaj widzowie, patrzcie. Tutaj jakieś miałem być chyba
Ej, ale weź lepiej mnie tak nie rób przy dziurach, bo pamiętasz, że z 3 razy ci wypadł telefon, pamiętasz?
Opie, ale to miałem dziurawą kieszeń. Przecież, nie? O tutaj miałem chyba jakieś dystrybutory paliwa, nie?
A no tak, tak się wygląda.
No ta. Jakieś szkło. A, widzę jakby co? Nie przechodź... Kurwa, co ty robisz?
Ja pierdolę.
Nie przechodź nad taką dziurą.
Uważaj, tam jest tego.
Bo to, co to zrobiłem, to było bardzo głupie. Tak samo jak ty, chłopie. Tak samo jak ty to zrobiłeś, to było bardzo głupie, stary. To tutaj kolejne.
Ej, lepiej nie pchać siebie.
O, jakiś lód tutaj jest.
To najważniejsze, że się
Słyszałem jakieś szmery jakby stamtąd, jakby jakiś ziomek stał za ścianą i się nam przyglądał. Tak coś przesunął. Były takie szmery, jak tam stałem niedaleko.
Serio? No dobra. No to się przywitamy kulturalnie, nie?
Szmery.
No, przywitałem się.
Dzień dobry!
No właśnie, przywitamy.
Schowaj tą deskę, żeby nie widzieli.
O tak się przywitamy. Dzień dobry, proszę pana, chce pan coś, może niech pan kupić. Kupić. O, te ludzie. To jest Co wy odwalacie? Chodźcie no. Tutaj, patrzcie tutaj. Tu jest napis obiekt monitorowany, nie? No debile, no. Chodźcie no, Chodźcie.
Rozwaliłbym mu kurtkę.
Tutaj patrzcie, to jest obiekt monitorowany, nie?
Mojego
Patrzcie.
A to jest nowa naklejka chyba.
Jakaś nie stara, tylko nowa właśnie, to jest nowa.
Bo to napisałem pod kurwa, wiem.
monitorowany. Ale coś... O, super tam są.
No, kamer nie widać, więc albo to jest do odstraszania, albo są kamery, ale poukrywane, ale wątpię.
No tak. No tak.
Nie no, trzeba by tu kamerę specjalnie montować.
A widzisz, tam jakieś krzesło jest jakby tam.
No właśnie. No jakieś, no, nogi od krzesła.
Ja bym przecież to jeszcze dookoła, żeby to zobaczyć, obejrzeć ten teren cały.
No.
No to co, wchodzimy do środka?
Nie, jeszcze nie, lepiej tak sprawdzić.
To najpierw obejdźmy jeszcze tamtej strony, gdzie pies czeka.
Tak, jest to tam, no, do tamtej strony.
Ale to może być jakiś bezdomny pies, który na przykład jest chory na wściekliznę.
No to jakby to był bezdomny pies, to by nas nie atakował.
O.
Uwaga, tu szkło.
Ale słuchajcie, chłopaki, bo gdyby to był pies, nie i nie byłby przywiązany, uważajcie, bo to jest kolejna dziura, no to by na nas wybiegł, już dawno, nie?
Tak. No tak. Albo on by miał jakąś łapkę tak skuloną, tak jak normalnie chodzi pies.
Jak? O, słychać go, no. No, ze środka go słychać.
Nie?
No to tam gdzieś z góry jest gdzieś. Pies. O, chyba stąd, no, tam to.
No.
Tamtego pokoju.
Czekaj, jakby to było w tym oknie, tak.
Ja już nie będę chodził po szkle, bo chłopie dziury się już mam.
No tam, no.
A może to jest jakiś głos i jak typowy na telefonie sprawdzasz.
No to nie chodźcie.
Podaj mi głos psa.
Te ludzie. Dzień dobry.
A my to no w tej film na YouTube robimy z zwiedzania opuszczonych miejsc.
Jak?
Robimy film na YouTube z opuszczonych miejsc, nie?
Robicie co?
Film, nie? Z opuszczonych.
No i dobrze.
No, jakieś pasje są, nie?
Co jest?
Jakieś pasje, nie? A nie tylko pasje, a nie tylko przed komputerami.
Jakie pasje? Ja nie jestem komputerowiec, ja jestem Polakiem, kurwa, nie, który działa w terenie, nie?
A no, no i dobrze, pan Polakiem.
No,
Dobrze.
No, chciałeś powiedzieć, panie pułkowniku?
Polacy górą.
Pułkownik też może być.
Nie, to troszeczkę wyżej.
A.
No, miłego dnia.
Miłego dnia.
Posłuchajcie, nie?
Tak?
Nie wchodźcie na górę, bo możecie to zajebać, zawalić, nie? Żeby wam się kurwa nic nie stało, nie?
No dobrze.
Wiesz, nie?
Dobrze, dziękujemy bardzo.
Możecie sobie zrobić również, nie? Tutaj również tak, nie? Bo ja też tutaj przychodzę, kurwa, do ludzi, którzy, kurwa, są bezdomni, rozumiesz, że chodzi, nie? I możecie sobie zrobić tutaj sobie zdjęcia, wiesz, chodzi. Po schodach możecie wejść do góry, ale nie wchodźcie nigdzie wyżej. Może to grozi zawaleniem, nie? Wiesz, chodzi, nie?
Dobrze, dziękujemy.
Tak.
Żebyście, kurde, wiesz, mieli to wszystko.
Nie zrobił się krzywdy.
Nie mieli takich kłopotów.
No, jak masz na imię?
Dominik Mundryk.
Bogdan, Bogusławy dokładnie, nie?
Miło poznać.
Dobry.
Miło również, siemaneczko. Zawsze podawaj rękę mocno, nie? Ja mam sparaliżowaną tą, bo...
Dobrze. To miłego dnia, pana.
No, spadnie.
Nie wiem, bardzo.
Pana to z fartem. Dobra, no to chodźmy. To tam, jak pan mówił, nie wchodził na górę.
Ja jestem kurwa gdzieś słownika,
No to wchodźmy.
Siądę i bezdomny.
Tam nie wiem, widać, że ma takie czyste ubranie, więc w domu jest.
No, ale...
Okej. O. Spoczynek? <laughs>
Nie, normalnie nie z tej. Dlatego i tak do wywalenia łopaty wtedy.
No. No chyba ta.
Mogło być, więc...
Ale tam mogło być serio bezdomni?
No mogą być, chociaż to jest, bo w każdym opuszczonym miejscu musi być chociaż jeden bezdomny. To tutaj przychodzi. A poza tym ci ludzie tam byli, ci mężczyźni, no mili, nie? Spoko.
Tak, ale dobrze, że nie mieli jakiegoś na przykład takiego szkła w ręku.
No tak, ogólnie, ja w sumie tak patrzę po kieszeni, czy nie trzyma jakieś rzeczy w kieszeni, czy też nie wyciąga ręki, nie? Bo jak trzyma rękę, to możliwe, że coś tam miał, ale no możliwe. Ale też, ale jest jakaś pewna szansa.
Zuza, Sonic to rąbana.
No.
To było.
No. No to tam na górę nie wchodźmy.
Jakby nie prowizoryczne te napisy.
A.
Nie ma tego plakatu.
Jakiego plakatu znów?
Co się chłopie zesrałeś tym plakat.
A. No to patrzcie.
Szczur, szczur!
Szczur?
Wszedł tu na górę. Tu, chłopie, tu masz dziurę szczura. Dosłownie widziałem, jak wszedł.
A.
Tu, tu, tu.
Tam? Gdzieś się?
Tak, tu. Tam gdzie świecisz, tam jest dziura szczura.
A, <laughs> siema szczurek.
Dosłownie skoczył stąd i się zesrał mnie i chłopie poleciał do góry.
<laughs> Fajny.
No.
Dobra, o patrz.
Śminki to są.
O patrzcie, tu jest nazwa tego hotelu, widzowie. JB, czyli może Joanna i Bartosz. Albo inna nazwa.
Cześć.
Dzień dobry.
To na górę nie wchodźmy lepiej, jak tata mówi, to nie, to najlepiej nie.
No. A może to jakiegoś bezdomnego jest psa?
No to wiadomo, nie, to może być kogoś, kogokolwiek.
No. Kurde. Ach.
Właśnie dlatego nie stoi.
O to nie, o. Właśnie dlatego ja nie stajemy, chłopie, chodź tutaj bliżej, nie? Byś tam, to tutaj widzowie, deszcz, śnieg spada.
No, to może zawsze być zawalone.
No stopniowo. No to dlatego trzeba w takich miejscach ostrożnie.
No.
Ale chodźmy dalej, nie? Bo na razie jesteśmy tylko w holu.
No.
No tej...
Albo czegoś serwisowo.
Dobra, nie tak, tak.
No, gościu idzie.
No i no chodź.
To gościu idzie.
No wiadomo. No, ale nie powiem, stary, to jest ciekawe miejsce. No tak.
Fajne takie.
Tutaj miałeś jakieś toalety. O, jakaś wentylacja tam w górze. No może latarkę? Nie, nie leciało. Śmieci tu są. No spokojnie, dobrze. A, jakieś, o. No ciekawe ludzie. Ciekawe, ciekawe.
Chcesz do kuchni?
Co?
Do kuchni chcesz?
O, w sumie to mogę. <laughs> To właśnie, bo gdzieś tam były te do praktyki, nie? No to tutaj była ta kuchnia. To była ta kuchnia, gdzie mieli być praktykanci.
To może być zawsze zawalone.
O, no geniusz, no to...
Z moim kolegą Kubą tutaj wchodziliśmy tam do środka. Tam ogólnie nic nie było.
O, oprócz śmieci.
No. No, śmieci, ale...
Może szczur jakiś widział po drodze, ale to...
Jakiś szczurek, no.
No.
O, patrzcie, o. I taka ciekawostka ode mnie. Tutaj jest kozeł. Ale to nie taki zwykły kozeł, tylko to jest taki kozeł satanistyczny, nie? Bo spójrzcie, tutaj są te rogi, te uszy i jego broda. I to wychodzi z tego taki, no przynajmniej na wzór pentagramu. To albo sataniści, albo sobie po prostu ktoś robi jaja.
Pewnie tak.
Masoni...
Masoni modlą się do kozy, to sataniści. Albo sobie po prostu ktoś robił jaja. No. Chodźmy do innych pomieszczeń.
W pokoju?
Nie do pomieszczeń innych, ale na górę to nie wchodźmy lepiej.
Ja nie wchodzę dalej. No.
No to miałeś jakieś chyba źródełko wody albo fontanna. Coś widzowie. No właśnie uważam na te kable stary, bo to można sobie to zrobić. A to nie kable, a druty jakieś.
Słyszałem, tak, ktoś specjalnie wziął to i zdjął to tak.
No tak, niepotrzebnie.
Czemu cokolwiek.
Drugie piętro.
Na drugie piętro nie wchodzimy.
Proszę. Tam jak pan mówił, może słyszeliście, to tam lepiej nie wchodzić, bo mogą być psy, a nawet, o,
Uważaj, uważaj. No kolejna dziura tutaj jest.
no, tam mogą być bezdomni, psy jakieś, no, pamiętam, że jeszcze, no, były jakieś myszy, Kuba właśnie tak zobaczył.
No, że są jakieś dziury.
Na drugie piętro to takie trudne piętro.
Jakieś dziury. No trudne, trudne. No też nie wchodzić najlepiej.
Że, no, a te takie zawieszenia, to co to mogą być?
No to, no jest, bo tam mogą być bezdomni, nie? No.
Ale nie, te zawieszenia, takie kołki wystające.
A te! No to, jak tutaj robili, było jeszcze to rodzeństwo, nie?
No.
No to oni prawdopodobnie coś to chcieli to unowocześnić, jak na tamte czasy.
A no ta. Ale to dziwnie wygląda.
To mam pomysł.
No co? Nie, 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 stary, nie rzucaj, radzę ci, nie rzucać.
Albo do środka, żeby sprawdzić, czy ten pies tam jest.
Nie, nie rzucaj, no chłopie, mówię ci.
A po drugie mogą być tam bezdomni, którzy by mieli takie szkło i by rzucali w nas.
No właśnie, oni też by rzucali.
To byśmy poprosili pana o pomoc, bo on ma pistolet na kulki.
Jeszcze raz?
Pistolet na kulki ma.
A, to spoko, niech se strzela.
Serio? No tam ziomek tam, ten ziomek, to on ma pistolet na kulki.
No tak. To i fajnie, niech se strzela.
O, czy to <laughs> nie, też przyszli.
No to jest przyszli.
O.
O. Chyba randka jakaś.
A możliwe. I ten dziadek sobie tam strzela, chłopie, z kulek.
No. A przepraszam bardzo, taka rada, radzę nie wchodzić na górę, bo to tam będzie zawaleni są jakieś osoby. Co mogą być? Przepraszam.
No, to dobra.
Dziwne, okej.
O co chodziło?
Nie, no tam chciałem mi powiedzieć, że to te schody są takie nierówne.
No.
Teraz te schody teraz tam są, nie? Jak to widzicie.
Pamiętam jak mój kolega, no Kuba, kurde, no.
No to inaczej też Kuba.
Tutaj, pamiętasz, że tutaj była taka kanapa przewrócona, taka...
No to była kanapa prawie co wyleciała już.
Tutaj?
No.
Ale że w którym oknie? Tym czy tamtym?
Tym tutaj, co są AT co jest.
Tutaj. A, czyli tym, tak?
Tak, tak. W tym była centralnie ustawiona kanapa.
Dobra. No, czy tam była kanapa, <laughs> fajnie. No.
No.
No to chyba tyle, nie?
No tak.
Ale w sumie nie wszystkie pomieszczenia zrobiliśmy.
No my byśmy tam weszli, jakby nie ci panowie.
No wiesz, no. No, ja bym tam wszedł, ale ze względu, że tam byli, to różnie może być.
Można do tego pomieszczenia wejść. Tutaj przed nami można wejść.
Ale tam może być bezdomny lub pies lub...
Ja bym tam rzucił kamień, żeby odgonić szczury.
No pies to będzie na górze, nie?
No tak. I to jest nawet ta kanapa.
No to, no.
Już wsunęli ją. <laughs>
<laughs> Kreatywność.
No.
Wystawała, to żeby to ranie było im zimno w łepek, usunęli.
<laughs> No właśnie.
To co, idziemy do tego przed nami?
No to. No chodźmy. Tylko nie chodźcie po tym.
Ja nie idę. Ja sram po gacie, kurwa.
Chłopie, nie bądź już dzieckiem, dobra.
Kurwa. Ja pierdolę.
Ja rzucę tam kamyczek, żeby szczury połatały.
<laughs> A no i tak na nas widok uciekną.
To mogą być szczury. Tak?
O, jakaś dziura tutaj jest kolejna.
Nie, my ten nie przejdziemy. Dobra, czy tutaj
Jakiś tel.
To tam strzelał ten gościu?
No ta. No i chyba uciekły szczury. No.
Teraz chyba wejście jest dobre.
Kurwa, szkodzi ci oknem, no wy serio.
A ja nie wiem, gdzie to wejść.
Jak? Inaczej?
Jo, złamany sturek?
Co?
O, nie stopiło.
O.
Jo, taki upał to się nie topi.
O. Tam auto jakieś jedzie. Lepiej wyjdę. Dlaczego?
No.
O.
Dobra. No i idą pewnie to są jakieś rzeczy.
Możliwe.
Albo?
Osiarze.
Nie, nie.
A przechodzą się tam.
To się przychodzą, no.
Ludzie jak ludzie.
No ludzie jak ludzie, no. Przychodzą i odchodzą. No. No to jest takie ciekawe miejsce spotkań, nie?
Fajny tego, o, książka jakaś dla psa, może to jest serio.
Nie wiem, możliwe. No to... Tam chodź.
Ziomek, ty się wyszczać przyszedł.
O. Nie, nie tam.
Wyszczać.
To od tamtej drugiej strony chodźmy. No to widzowie, to będzie raczej już koniec tego filmu. Tylko zrobimy outro. I do zobaczenia, nie? Jesteście? Idziecie? Idziecie.
Zatrzymaj na chwilę.
No.
Siema widzowie.
No to ja Domiix, JJ, znaczy Bubuś musiał iść do domu, bo co tam się stało. No to są dzisiaj ostatnie momenty naszego urbexu, my idziemy już do domu, przepraszam. I co, no co? Miłego dnia i zostawcie subika, komentarz i miłego dnia.
No.
Dzień dobry.
O kurde.
Skurwa!
A! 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 Nie! A! Nie! Dobrze, że pana! Dobrze! Ej! Ej! O kurde! Ale ten gościu! Dobra.
Dziwne było.
Siema widzowie! To było trochę dziwne.
Siema, siema.
No, to siema, miłego dzionka. Do widzenia! Bum!
Miłego.